Zmierzch. Ile jest części oraz jaka jest chronologia z filmu oraz książek. A więc jeśli planujecie zabrać się za oglądanie Zmierzchu w wersji filmowej, no to w tym przypadku mamy pięć części. Pierwsza, czyli zwykły Zmierzch, druga, czyli Zmierzch Księżyc w nowiu, trzecia Zmierzch Zaćmienie, czwarta część to Zmierzch Przed świtem, część pierwsza oraz piąta część, czyli Zmierzch Przed świtem, część druga. Natomiast jeśli poszukujecie książek i zastanawiacie się, jaka jest chronologia, no to w tym przypadku cykl Zmierzchu według książek składa się z znacznie większej ilości publikacji. Czyli pierwsza to jest oczywiście Zmierzch, następnie jest to Księżyc w nowiu, potem jest to Zaćmienie, następnie Drugie życie Bree Tanner, następnie potem mamy Przed świtem, no i kolejna część to jest Życie i śmierć. No i moi drodzy, na koniec jest Midnight Sun. Listę tych wszystkich części macie w opisie tego filmu. Gdybyście planowali zakupić jakąś książkę, no to linki do książek też macie w opisie tego filmu. A dziękuję Wam za obejrzenie, trzymajcie się, cześć!